Roku szkolnego 2018.2019. To właśnie dziś jest ten dzień, na który czekamy całe 10 miesięcy. Jest on szczególny dla uczniów klasy trzeciej gimnazjum oraz klasy ósmej szkoły podstawowej, którzy za chwilę staną się absolwentami zespołu szkół i placówek w Smolnicy. Serdecznie witam dyrekcję szkoły, Was drodzy nauczyciele i wychowawcy, naszych kochanych rodziców i Was koleżanki i koledzy. Proszę o zabranie głosu pana dyrektora Krzysztofa Maciaszka.
Dzień dobry. Witam również przybyłą na naszą uroczystość panią naczelnik Wydziału Oświaty Starostwa Powiatowego w Myśliborzu, panią Grabowską-Jóźwiak. Witam również serdecznie długoletniego dyrektora naszej szkoły, pana magistra Henryka Marchlewicza. Drodzy Państwo, drodzy rodzice, uczniowie, wychowawcy i no dzisiaj najważniejsi uczniowie. Dobrnęliśmy do chwili, do momentu, która jest oczekiwana przez Was od początku każdego rozpoczynającego się nowego roku szkolnego, mianowicie do zakończenia roku szkolnego. Co prawda jeszcze jesteśmy w szkole, ale każdy z Was, zapewne większość z Was myślami jest daleko poza murami już szkoły, ale zanim opuścicie szkołę, dostaniecie świadectwa. Te świadectwa będą jakby podsumowaniem całorocznej waszej pracy. Szczególne słowa chciałbym się zwrócić ze szczególnymi słowami do dwóch klas, mianowicie do absolwentów klasy ósmej szkoły podstawowej i klasy trzeciej gimnazjum. Moi kochani, wpisujecie się Tworzycie kartę historii, bo ósma klasa jest pierwszą klasą ósmą przy Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii u nas w Smolnicy, która opuszcza mury tej szkoły. Będziecie takim numerem jeden. Natomiast z kolei trzecia gimnazjum, no niestety jest tą klasą ostatnią, która opuszcza naszą szkołę, tak? Z wiadomych względów w wyniku reformy edukacji, no taki stan rzeczy nastąpił. Życzę nauczycielom, wychowawcom, a przede wszystkim Wam, drodzy uczniowie, takich wakacji przyjemnych, nie tylko słonecznych, nie tylko udanych, ale takich prawdziwych wakacji, które będziecie wspominać jeszcze przez długie, długie lata. Bądźcie radośni, swobodni, ale przede wszystkim miejcie baczenie na bezpieczeństwo, tak? Bądźcie również przewidujący, roztropni i zwracajcie, bo wszyscy chcemy się spotkać tutaj 1 września czy tam 2 września zdrowi, cali i szczęśliwi. Wszystkiego dobrego.
Otrzymują z klasy trzeciej gimnazjum Anna Woś, Piotr Kazimierczuk, z klasy ósmej Kamil Denis, Michał Kiepiela, z klasy szóstej Adrian Magdziarz, Dominik Pawłowski, z klasy piątej Kevin Gierczyński, Kacper Warsztocki, z klasy czwartej Gracjan Gasiński. Proszę o wystąpienie uczniów wraz z rodzicami, a pana dyrektora Krzysztofa Maciaszka o wręczenie nagród.
Goście mogą spokojnie sobie usiąść, także zapraszam.
Wyniki w nauce nagrodę starosty Myśliborskiego otrzymują Anna Woś i Piotr Kazimierczuk. Proszę o wystąpienie panią Magdalenę Grabowską-Jóźwiak.
Piotrowi Kazimierczuk, absolwentowi gimnazjum w Zespole Szkół i Placówek w Smolnicy za wzorowe zachowanie oraz bardzo dobre wyniki w nauce uzyskane w roku szkolnym 2018-2019 przyznaję jednorazowe stypendium w ramach lokalnego programu wspierania edukacji i uzdolnionej młodzieży. Serdecznie gratuluję znakomitych wyników w nauce. Otrzymane stypendium to uhonorowanie pracy włożonej w zdobywanie wiedzy i umiejętności. Wszystkiego dobrego.
Si tu tombes beaucoup trop bas, si tu perds confiance, tourne-toi vers moi. Feel the wind blow softly through my hair. I'm invincible whenever you are there. You come on, et feel pour aimer la vie. Love life. Love life. It's you and I.
Za wysoką frekwencję w roku szkolnym 2018 A pana dyrektora Krzysztofa Maciewca o wręczenie nagrody. Za aktywną
Lay you down easy. Check me out, girl. I'm at the